Rozdział 11. Przedzieranie się ku morzu. Wiadomość ta podziałała na nas jak uderzenie piorunu. Załadowawszy momentalnie bagaże na wielbłądy, ruszyliśmy w drogę przez faliste wydmy tego skraju wyżynnej Syrii. Trzymaliśmy w rękach gorący chleb, którego smak mieszał się z kurzawą podnoszoną przez naszą wielką hordę przy przebywaniu dna doliny i dziwnym, ostrym zapachem porastającego zbocza piołunu. W dusznym powietrzu panującym wieczorami w górach po długich dniach lata wszystko działało na zmysły w przejmujący sposób. W trakcie marszu wielkiej kolumny maszerujące na przedzie wielbłądy następowały na aromatyczne, oblepione kurzem gałęzie krzewów, z których wzbijały się w powietrze wonne cząsteczki i zawisały w górze niby długi tuman mgły, perfumując drogę nadciągających w tyle szeregów. Zbocza pokryte były piołunem, który szczególnie w zagłębieniach panoszył się nadzwyczaj bujnie i silnie. Ten nocny przemarsz przez dolinę można było porównać do spaceru przez woniejące ogrody, a zarysy krzewów do niewidzialnej piękności następujących jedne po drugich klombów kwiatów. Wszelkie odgłosy rozbrzmiewały z ogromną wyrazistością. Jadący na czele kolumny Auda wybuchnął śpiewem podchwytywanym co pewien czas przez maszerujące za nim zastępy. Była w tym jakaś wielkość, chwytająca za serce i dławiąca w gardle, jakiś wzniosły urok ruszającej w bój armii. Jechaliśmy przez całą noc. Świt ujrzał nas zsiadających z siodeł na szczycie wzgórz między Batrą i Aba el-Lisanem, skąd ukazał się naszym oczom wspaniały widok na zachód, na zielono-złotą równinę Guwery i leżące poza nią czerwone góry zakrywające Akabę i morze. Gazim Abu Dumeik, naczelnik Dumaniech, czekał na nas niespokojnie w otoczeniu swych zmordowanych do ostateczności współplemieńców, których szare, wyciągnięte twarze nosiły jeszcze ślady przeschniętej krwi, świadectwa wczorajszej walki. Wszyscy pozdrowili uniżenie Audę i Nazira. Ułożywszy pośpiesznie plan działania, rozproszyliśmy się na wszystkie strony, każdy do swojej pracy, wiedząc, że o ile nie uprzątniemy batalionu blokującego wąwóz, nie będziemy mogli iść do Akaby i dwumiesięczne trudy i niebezpieczeństwa spełzną na niczem, nie wydawszy żadnych owoców. Na szczęście nieopatrzność nieprzyjaciela postawiła nas w korzystnej i nieprzewidzianej sytuacji. Batalion spał sobie niefrasobliwie w dolinie, podczas gdy my niepostrzeżenie zajęliśmy szerokim kołem otaczające wzgórza. Zaczęliśmy ostrzeliwać systematycznie ich stanowiska koło zboczy i pod skałami przy wodzie, w nadziei, że dadzą się sprowokować i uderzą na nas z dołu. Tymczasem Zaal odjechał z kawalerią i poprzecinał na równinie druty telegraficzne i telefoniczne idące do Maanu.
Trwało to cały dzień. Było straszliwie gorąco, goręcej niż kiedykolwiek przedtem podczas mojego pobytu w Arabii. Ciągły ruch i stan pełnego niepokoju nerwowego napięcia czynił sytuację nie do zniesienia. Niektórzy spośród nawet najbardziej krzepkich synów pustyni, nie wytrzymawszy okrutnego żaru słońca, rozchorowali się i wpełzli w cień skał lub zostali tam przeniesieni i wypoczywali we względnym chłodzie i spokoju. Biegaliśmy nieustannie na wszystkie strony, z góry na dół i z dołu do góry, by szczupłość liczebną pokryć ruchliwością, wypatrując niezmordowanie przez górskie krawędzie nowych sposobności udaremnienia zamierzeń Turków. Zbocza były strome i odbierały nam dech, a ponadto źdźbła trawy okręcały się w czasie biegu koło kostek niby małe przytrzymujące ręce i ściągały z powrotem na dół. Ostre krawędzie skał wapiennych sterczących z podłoża kaleczyły nam stopy i jeszcze na długi kawał czasu przed zapadnięciem wieczora ślady nóg najenergiczniejszych spomiędzy nas ludzi zaczęły się znaczyć za każdym krokiem różowo-czerwonymi plamami. Karabiny tak się rozgrzały od słońca i ciągłego strzelania, że parzyły nam ręce. Musieliśmy liczyć się teraz z ruchami i każdym poszczególnym strzałem, zadając sobie ogromne trudy, byle nie spudłować. Skały, na których kładliśmy się przy celowaniu, były tak rozpalone, że poparzyliśmy sobie o nie piersi i ramiona. Z tych ostatnich skóra schodziła całymi płatami. Ostry, dojmujący ból wywoływał gwałtowne pragnienie, ale nawet o wodę było trudno. Nie mogliśmy wysłać po nią do Batry tylu ludzi, ile było potrzeba, żeby móc napoić wszystkich przywiezioną przez nich wodą, a jeżeli nie można było napoić wszystkich, to już lepiej było, żeby nikt nie pił. Pocieszaliśmy się myślą, że nieprzyjacielowi jest jeszcze goręcej w zamkniętej dolinie niż nam na otwartych wzgórzach i że Turkom, jako ludziom o białej skórze, trudniej jest znosić upał niż nam, zahartowanym wśród żarów pustyni. Dokuczaliśmy im tedy, każąc drogo płacić za wszelkie próby zmiany pozycji czy wypadu. Oni zaś nie mogli nam zrobić nic wielkiego. Nie stanowiliśmy celu dla ich karabinów dzięki szybkim ruchom odśrodkowym. Ogień z ich małych działek pobudzał nas tylko do śmiechu. Granaty przelatywały nad naszymi głowami i wybuchały w powietrzu na tyłach. Pomimo wszystko jednak, patrząc z dołu ze swej dziury, byli oni w stanie orientować się jako tako w tem, co się działo na otaczających ich szczytach. Zaraz po południu doznałem porażenia słońca, lub przynajmniej tak mi się zdawało, gdyż ogarnęło mnie śmiertelne znużenie, a z niem zobojętnienie dla wyników naszej akcji. Wpełznąłem wtedy w zagłębienie, z którego sączyło się trochę gęstej, błotnistej wody i zrobiwszy filtr z rękawa, zacząłem wysysać przezeń wilgoć z brudnego mułu.
Przyłączył się do mnie Nazir, dysząc jak zgonione zwierzę, znękany z popękanymi, krwawiącymi, rozchylonymi wargami. Ukazał się stary Auda. Szedł potężnymi krokami, z chropowatą twarzą, drgającą wzburzeniem i nabiegłymi krwią, wysadzonymi na wierzch oczyma. Ujrzawszy nas rozciągniętych dla ochłody pod skałą, zarechotał złośliwym śmiechem i zakrakał do mnie chrapliwie. Ano, jakże tam z Howejtatami? Dużo gadania, a mało czynów. Na Boga, prawda, odciąłem się ostro, zły na wszystkich i na siebie samego. Dużo strzelają, a rzadko trafiają. Auda, drżący i prawie blady z wściekłości, zdarł z głowy zawój i cisnął go obok mnie na ziemię, po czym pognał jak oszalały w górę zbocza, zwołując ludzi strasznym, zerwanym, chrypiącym głosem. Zlecieli się doń i po chwili zbiegli na dół. Zdjęty obawą, że stało się coś złego, z trudem dowlokłem się do miejsca, gdzie stary wódz stał samotnie na szczycie wzgórza, wypatrując płomiennym wzrokiem nieprzyjaciół. Nic mi wszakże nie chciał powiedzieć, kazał tylko wsiąść na wielbłąda, jeżeli chce zobaczyć starego człowieka przy robocie. Nazir zawołał również o swojego wielbłąda i znaleźliśmy się w siodłach. Arabowie przeszli przed nami i zstąpili w małe zagłębienie przechodzące stopniowo w niski grzbiet górski. Wiedzieliśmy, że leżące w głębi wzgórze zniżało się łagodnie ku głównej dolinie Aba el-Lisan, trochę poniżej źródła. Wszyscy nasi jeźdźcy zgromadzili się tutaj w liczbie 400 w zwartej masie poza polem widzenia nieprzyjaciela. Podjechaliśmy do czołowego szeregu i zapytaliśmy Shimta, co to wszystko ma znaczyć i gdzie się podziała kawaleria. Wskazał nam przełęcz dzielącą nas od drugiej doliny i powiedział: tam, razem z Audą. Jednocześnie spoza góry wybuchły nagle ogłuszające wrzaski i huk wystrzałów. Pognawszy ze wściekłym impetem nasze wielbłądy na samą krawędź przełęczy, ujrzeliśmy 50 kawalerzystów pędzących w szalonym galopie po ostatnim zboczu ku głównej dolinie i strzelających z siodła. W naszych oczach dwaj czy trzej zwalili się na ziemię, reszta wszakże gnała naprzód z błyskawiczną szybkością. Kawaleria turecka zbita w kupę pod skałą, gotowa do rozpaczliwej próby przedarcia się o zmierzchu do Maanu, zaczęła się załamywać i w końcu pierzchła w rozsypce pod parciem szarży Audy. Nazir wrzasnął na mnie zakrwawionymi ustami: za mną! I przebiegłszy we wściekłym rozpędzie przez szczyt wzgórza, runęliśmy w dół zbocza na czoło uciekającego nieprzyjaciela. Pochyłość nie była za stroma dla galopu wielbłądów, dostatecznie jednak stroma, żeby ten galop uczynić straszliwą, śmiertelną, niepowstrzymaną lawiną. Pomimo to Arabowie byli w możności rozwinąć się szeroką linią na prawo i na lewo i ostrzeliwać bezładną masę Turków. Ci ostatni zbyt byli przerażeni i zaabsorbowani groźnym atakiem Audy na swoje tyły, żeby zauważyć, że po zachodnim zboczu sunie druga lawina.
Uderzyliśmy przeto zupełnie niespodziewanie na ich lewe skrzydło. Szarża wielbłądziej jazdy, pędzącej z szybkością blisko 30 mil na godzinę, była rzeczywiście nieodparta. Howeitatowie byli strasznie rozżarci, gdyż rzeź ich kobiet dokonana poprzedniego dnia objawiła im nagle nową, okropną stronę wojny. Także wzięliśmy tylko 160 jeńców, wielu spośród nich rannych. 300 zaś zabitych i konających zasłało szeroko dna otwartych dolin. Garstka Turków ratowała się ucieczką, artylerzyści ze swymi zaprzęgami, trochę kawalerii, oficerowie i przewodnicy z pokolenia Jazzy. Mohamed El Deilan gonił ich na przestrzeni 3 mil aż do Mregi, obrzucając ich jednocześnie obelgami, żeby go dobrze poznali i na przyszłość nie wchodzili mu w drogę. Spór rodowy między Audą i jego kuzynami nigdy nie dotyczył Mohameda, człowieka przebiegle politykującego, który okazywał przyjaźń wszystkim ludziom swego plemienia, nawet kiedy był odosobniony. Pomiędzy uciekinierami znajdował się Daif Allah, ten sam, który nam wyświadczył tak znaczną przysługę z królewską studnią w Dżeferze. Auda wszedł pieszo pod górę, kołysząc się na nogach. Oczy jego szkliły się upojeniem bitwy, a z ust sypały się bełkotliwe, szybkie, niepowiązane ze sobą słowa. Robić, robić, gdzie są słowa? Robić, kule, Abutai. Pokazywał strzaskane szkła polowe, przedziurawione olstry pistoletu i skórzaną pochwę od miecza pociętą na paski. Dano do niego salwę, od której padła jego klacz, ale z 6 pocisków, jakie przeszyły mu ubranie, nie drasnął go ani jeden. Opowiedział mi później w wielkim zaufaniu, że przed 13 laty kupił Koran amulet za 120 funtów i od tego czasu nie był ani razu ranny. W samej rzeczy śmierć pierzchała przed widokiem jego twarzy, zabijając tchórzliwie jego braci, synów i przyjaciół. Książka ta wydana była w Glasgow i kosztowała 18 pensów. Jednakowoż śmiertelna groza tkwiąca w Audzie nie pozwoliła ludziom wyśmiewać się z jego przesądów. Radował się dziko z wyniku walki, głównie dlatego, że zawstydził mnie i pokazał, do czego jest zdolne jego plemię. Mohamed wściekał się na nas obu i nazywał parą głupców, a mnie gorszym od Audy, gdyż znieważyłem go słowami podobnymi do kaleczących kamieni i sprowokowałem szaleństwo, które o mało nie stało się zgubą dla nas wszystkich. W samej rzeczy zginęło tylko 2 ludzi, jeden Ruelli i jeden Sherari. Naturalnie szkoda było każdego człowieka, ale czas naglił, a konieczność opanowania Maanu i zmuszenia do poddania się wszystkich małych garnizonów tureckich zawadzających nam na drodze do morza była tak gwałtowna, że chętnie poświęciłbym w tym celu więcej niż 2 ludzi. W takich okolicznościach jak ta śmierć była usprawiedliwiona i niejako taniała.
Tymczasem nasi Arabowie złupili Turków, ich treny i całe obozowisko. Zaraz po wzejściu księżyca przyszedł do nas Auda i powiedział, że musimy ruszać w dalszą drogę. Ja i Nazir wpadliśmy w gniew. Wiał wilgotny wiatr zachodni na wysokości Aba el Lisan, 4000 stóp. Po straszliwym piekielnym upale dnia nastał przejmujący chłód, który dał się boleśnie we znaki naszym pokaleczonym i posiniaczonym ciałom. Przez rozkoszną zieloną miękką łąkę, na której leżeliśmy poowijani w płaszcze, płynął strumień źródlanej wody, niby srebrzysta wstążka, szemrząc cicho na kamienistym podłożu. Zastanawialiśmy się, czy warto przygotowywać jedzenie, gdyż w danej chwili ogarnął nas wstyd z powodu sukcesu, reakcja po zwycięstwie, kiedy stało się jasnym, że nie było warto nic robić i nie dokonywało się nic godnego uwagi. Auda nie ustępował. Częściowo powodował nim przesąd, lękał się leżących naokoło trupów. Częściowo obawa przed powrotem Turków w większej sile, a wreszcie i strach, żebyśmy, tacy znużeni i pogrążeni we śnie, nie zostali zaskoczeni przez jakiś inny klan Howeitatów. Niektóre bowiem z tych klanów były jego krwawymi wrogami. Inne mogły usprawiedliwić się, że przyszły nam z pomocą na wieść o bitwie, że wzięły nas w ciemnościach za Turków i otworzyły ogień na oślep. Wobec takich przewidywań dźwignęliśmy się na nogi i ustawiliśmy w szeregi naszych smętnych jeńców. Większość z nich musiała iść pieszo. W czasie bitwy straciliśmy ze 20 wielbłądów, łącznie z tymi, które dogorywały od ran odniesionych przy szarży. Inne zaś były za słabe, żeby unieść podwójny ciężar. Na najsilniejsze z nich wsadzono po jednym Arabie i jednym Turku. Niektórzy wszakże z rannych jeńców znajdowali się w takim stanie, że nie mogli się utrzymać o własnych siłach na siodle. W rezultacie ujrzeliśmy się zmuszeni pozostawić 20 z nich na gęstej murawie koło rzeczki, gdzie przynajmniej nie groziła im śmierć z braku wody, chociaż mała była nadzieja życia czy ratunku dla nieszczęśników. Nazir zaczął błagać o pozostawienie im kołder, gdyż byli na pół nadzy. Podczas gdy Arabowie pakowali bagaże, poszedłem w to miejsce doliny, gdzie rozegrała się bitwa, zobaczyć, czy nie dałoby się zabrać jakichś ubrań zabitym. Zostałem wszakże uprzedzony przez Beduinów, którzy poobdzierali ich do naga. Był to ich wojenny punkt honoru. Dla Araba istotną częścią triumfu zwycięstwa jest przyodzianie się w ubranie nieprzyjaciela. To też zaraz następnego dnia ujrzeliśmy nasze zastępy przeobrażone w wojsko tureckie, wszystkich w żołnierskich płaszczach. Rozbity batalion został świeżo sprowadzony z kraju, był dobrze we wszystko zaopatrzony i przyodziany w nowe mundury.
W końcu nasza mała armia gotowa do marszu wpełzła wolno pod górę i przeszła na drugą stronę, gdzie znalazła się w zabezpieczonym od wiatru zagłębieniu i tutaj, podczas gdy znużeni ludzie spali, zajęliśmy się dyktowaniem listów do szejków pobrzeżnych howeitatów z wieścią o zwycięstwie i instrukcjami, aby otaczali najbliższe tureckie garnizony i trzymali je na oku, dopóki nie nadciągniemy. Potraktowaliśmy nader uprzejmie jednego z wziętych do niewoli oficerów, policjanta, pogardliwie traktowanego przez kolegów z armii regularnej, który zgodził się po pewnym ociąganiu odegrać rolę naszego tureckiego sekretarza i napisać do komendantów Guwery, Ketery i Hadry, trzech posterunków leżących między nami i Akabą, z radami i informacjami, że jeżeli nie jesteśmy doprowadzeni do furii, bierzemy jeńców żywcem i że prędkie poddanie się zapewni im dobre traktowanie i bezpieczne odstawienie do Egiptu. Zajęło nam to czas do samego świtania. Po czem Auda, ustawiwszy szeregi, powiódł nas w górę porosłej miękkim wrzosem doliny między okrągłymi wzgórzami. Maszerowaliśmy tak całą milę. Dolina była zaciszna i przytulna, niby gniazdo rodzinne, aż do ostatniego zielonego zbocza. Że było ono ostatnie, zorientowaliśmy się dopiero znienacka w ostatniej chwili, ujrzawszy przed sobą czystą, powietrzną przestrzeń. Ten cudowny przeskok napełnił mnie tamującym oddech zdumieniem. Później, niezależnie od tego, jak często przechodziliśmy tędy, zawsze doznawało się silnego wstrząśnienia. Nagliło się naprzód wielbłąda i unosiło w siodle, by raz jeszcze spojrzeć w dal i pustkę. Pod nami zbocze sztam spadało w dół na setki stóp krzywiznami i bastionami, o które roztrącały się chmury letniego poranku. Od nasady tej kolosalnej ściany zaczynała się nowa ziemia, równina Guwery. Zaokrąglone, wapienne wały Aba el Lisanu pokryte były ziemią i porośnięte zielonym, dobrze nawodnionym wrzosem. Guwera przedstawiała się jako mapa różowego piasku, poprzerzynana wstęgami i upstrzona karłowatymi drzewkami. Z tego podłoża wystrzeliwały wyspy i skaliste zręby z gorejącego piaskowca zwietrzałego na wiatrach i deszczach i umalowanego na niebieskie barwy przez świeżo wzeszłe słońce. Spotkanie tego przedproża wolności po długich dniach podróży przez płaskowzgórze i jego więzienne doliny było wynagradzającą nas wizją, podobną do okna wybitego w ścianie życia. Szliśmy pieszo przez cały zygzakowaty przesmyk sztaru, by się nacieszyć tym widokiem, gdyż na wielbłądach kołysaliśmy się zanadto wskutek senności, żeby móc cokolwiek zobaczyć. Zwierzęta znalazły na ziemi kolczaste krzaczki, które zaczęły z upodobaniem skubać. My na przodzie zrobiliśmy postój i, upadłszy na miękki jak pościel piasek, zasnęliśmy głębokim, twardym snem.
Nadszedł Auda. Usprawiedliwiliśmy się, że powodowała nami litość nad naszymi biednymi więźniami. Odpowiedział, że jeżeli wyruszymy niezwłocznie, to tylko oni umrą z wyczerpania, ale jeżeli będziemy zwlekać, to możemy zginąć razem z nimi, gdyż w samej rzeczy wody mieliśmy mało, a żywności ani na lekarstwo. Jednakże nie było na to rady. I tej nocy zatrzymaliśmy się niedaleko od Guwery, po zrobieniu tylko 15 mil drogi. W Guwerze przebywał szejk Ibn Jad, uprawiający politykę popierania silniejszego. Ponieważ tego dnia my byliśmy silniejsi, stary lis stanął po naszej stronie. Powitał nas miodowymi słówkami. 120 Turków z garnizonu stało się jego więźniami. Umówiliśmy się, że przy pierwszej wygodnej sposobności zabierzemy ich do Akaby. Był 4 lipca. Czas naglił, gdyż byliśmy głodni, a od Akaby dzieliły nas jeszcze dwa posterunki. Pierwszy z nich, Ketira, uporczywie odmawiał wejścia w układy o poddanie. Mieścił się on na dominującej nad doliną skale, miał silną pozycję i zdobycie go byłoby ciężkim i kosztownym zadaniem. Honor ten odstąpiliśmy ironicznie Ibn Jadowi i jego wypoczętym ludziom, radząc mu, aby zrobił próbę po zapadnięciu zmierzchu. Zaczął się wzdragać, robić trudności i wykręcać się księżycem. Tę wszakże wymówkę wytrąciliśmy mu z ręki, obiecując, że tej nocy przez pewien czas nie będzie wcale księżyca. Podług mego kalendarzyka miało być zaćmienie. I rzeczywiście nastąpiło ono w oznaczonym czasie i Arabowie wzięli potyczkę bez żadnych strat, podczas gdy przesądni żołnierze strzelali z karabinów i uderzali w miedziane garnki, chcąc ratować zagrożonego satelitę. Z nową otuchą pomaszerowaliśmy przez podobną do plaży równinę. Niazi Bey, dowódca batalionu tureckiego, został uznany za gościa Nazira dla zaoszczędzenia mu poniżającej wzgardy Beduinów. Jechał obok mnie. Jego napuchnięte oczy i długi nos zdradzały posępne usposobienie. Zaczął się nagle skarżyć, że jeden z Arabów znieważył go ordynarnym tureckim wyrazem. Przeprosiłem go, usprawiedliwiając, że musiał on zasłyszeć go z ust któregoś z jego kolegów, tureckich komendantów. Arab oddawał Cezarowi, co było Cezara. Cezar, niezadowolony z odpowiedzi, wydobył z kieszeni zeschnięty kawał chleba i zapytał, czy to jest odpowiednie śniadanie dla tureckiego oficera. Moje niebiańskie bliźnięta, myszkując po Guwerze za żywnością, kupiły, znalazły czy ukradły porcję chleba tureckiego żołnierza, która została rozdzielona między pewną ilość ludzi. Odpowiedziałem mu, że było to nie tylko śniadanie, ale również obiad i kolacja, a może nawet jeszcze jutrzejszy posiłek. Ja, sztabowy oficer armii brytyjskiej, nie mniej dobrze odżywianej jak turecka, zjadłem moją cząstkę zaprawioną posmakiem zwycięstwa. W jego gardle utknął nie chleb, lecz przegrana. Poprosiłem go, żeby mnie nie ganił za wynik bitwy, w której obaj byliśmy honorowo zaangażowani.
Kotlina Wadi Itm stawała się stopniowo coraz bardziej kręta i trudna do przebycia. Za Ketirą wszystkie posterunki tureckie były puste, gdyż wszystkich ludzi ściągnięto do kadry ufortyfikowanego stanowiska u wylotu Itmu, tak dobrze osłaniającego Akabę od strony morza. Na nieszczęście dla siebie nieprzyjaciel nie przewidział, nigdy nie przewidywał, ataku od strony lądu i forteczka owa od tej strony nie miała żadnych zabezpieczeń. Ukazanie się nas w tak nieprzewidzianym kierunku wywołało panikę. Po południu weszliśmy w kontakt z tą główną pozycją. Miejscowi Arabowie poinformowali nas, że drobne posterunki naokoło Akaby zostały ściągnięte lub zniesione, także od morza dzieliło nas tylko 300 ludzi. Zsiedliśmy z wielbłądów dla odbycia narady. Doszła nas wiadomość, że nieprzyjaciel schronił się w zabezpieczonych od granatów okopach i że w ich obrębie znajdowała się nowa studnia artezyjska. Krążyły co prawda słuchy, że mieli mało żywności. Myśmy mieli nie więcej. Sytuacja była bez wyjścia. Nasza rada wojenna nie wiedziała, na co się zdecydować. Jedni byli za rozważnym, ostrożnym postępowaniem, inni za śmiałym i ryzykownym. Wszyscy byli wzburzeni i zdenerwowani. Znajdowaliśmy się właśnie w rozpalonym do białości wąwozie, na którego granitowych szczytach i zrębach promienie słoneczne tworzyły miriady migotliwych punkcików. Do dna krętego łożyska nie sięgał najlżejszy powiew wiatru, by przeszkodzić powolnemu przesycaniu się powietrza piekielnym wprost żarem. Nasza liczba powiększyła się w dwójnasób. W ciasnej przestrzeni napchało się tylu ludzi, że byliśmy zmuszeni przerwać naszą naradę 2 czy 3 razy, po części dlatego, że nie byłoby dobrze, gdyby usłyszeli, że się kłócimy, a po części ze względu na zaduch spowodowany nagromadzeniem się wyziewów naszych niemytych ciał zbitych w jedną kupę. W głowach tętnił nam głośno puls, jakbyśmy w nich mieli zegary. Posłaliśmy Turkom wezwania, aby się poddali, naprzód przez parlamentariuszy z białą flagą, a potem przez tureckich jeźdźców, ale oni strzelali i do tych, i do tych. To rozwścieczyło naszych Beduinów i podczas gdy my w dalszym ciągu zastanawialiśmy się nad tym, co począć, gromada ich wdarła się nagle po skałach i posłała nieprzyjacielowi istny grad pocisków. Nazir popędził pieszo, żeby ich zatrzymać, ale ubiegłszy 10 kroków po rozpalonym piasku, zaczął krzyczeć o sandały. Ja siedziałem w kucki w moim atomie cienia, zbyt znużony tymi ludźmi, których umysły, że tak powiem, nosiły moją liberię, żeby się zatroszczyć o to, kto kieruje ich gorączkowymi impulsami.
Zrobiliśmy trzecią próbę skomunikowania się z Turkami przez pośrednictwo pewnego rekruta, który powiedział, że wie, jak załatwiać takie sprawy. Poszliśmy z nim razem prawie pod same okopy i posłaliśmy po oficera, chcąc z nim pomówić. Po pewnym wahaniu żądaniu naszemu stało się zadość. Wyjaśniliśmy, jak stoi sytuacja na naszych tyłach, dodając, że nasze siły rosną i że wśród ludzi wszczyna się wrzenie, którego nie będziemy w stanie opanować, a które odbije się na ich skórze. Rezultat był taki, że przyrzekli się poddać na drugi dzień o świtaniu. Tak więc przypadła nam w udziale druga przespana noc, wypadek o tyle rzadki, że zasługujący na zanotowanie, pomimo głodu i pragnienia. Na drugi dzień o świcie wybuchła na wszystkich punktach walka, gdyż w nocy nadciągnęły setki górali, podwajając ponownie nasze siły, i ci nieświadomi układu zaczęli strzelać do Turków. Ci nie pozostali im dłużni i wywiązał się wielki harmider. Nazir wyszedł z obozu i razem z Ibn Dhejtirem i uformowanymi w czwórki agejlami pomaszerował otwartym łożyskiem doliny w kierunku forteczki. Nasi ludzie przestali strzelać. Za ich przykładem poszedł nieprzyjaciel, którego wojska straciły wszelki zapał do walki. Nadto Turkom zabrakło żywności i myśleli, że my jesteśmy w nią zaopatrzeni, także ostatecznie poddanie się odbyło się zupełnie spokojnie. Kiedy Arabowie wpadli hurmem do środka i zaczął się rabunek, zauważyłem inżyniera w szarym uniformie z czerwoną bródką i niebieskimi oczyma, w których malowało się wielkie zakłopotanie. Odezwałem się doń po niemiecku. Ostatnie zdarzenia zdumiały go niepomiernie. Prosił mnie, abym mu wytłumaczył, jakie były nasze zamiary. Odpowiedziałem, że my, Arabowie, podnieśliśmy rokosz przeciwko Turkom. Upłynęła długa chwila, nim zdał sobie sprawę z doniosłości tej nowiny. Pragnął się dowiedzieć, kto był naszym przywódcą. Odparłem, że szeryf Mekki. Wyraził przypuszczenie, że zostanie tam odesłany. Poinformowałem go, że raczej do Egiptu. Zapytał się o cenę cukru i ucieszył się, gdy mu powiedział, że jest tam i łatwo go nabyć. Utratę wszystkich swoich rzeczy potraktował z filozoficznym spokojem, ale zmartwił się, że nie będzie mógł dokończyć studni, którą jeszcze trochę pracy byłoby uczyniło, jak się wyraził, jego pomnikiem. Pokazał mi, gdzie się znajdowała. Pompa była zbudowana dopiero do połowy. Za pomocą kubła do wyciągania mułu naczerpaliśmy dostatecznie dużo rozkosznej, wspaniałej wody do ugaszenia palącego pragnienia. Potem wśród piaskowej burzy pognaliśmy do Akaby położonej o 4 mile dalej i dnia 6 lipca, w 2 miesiące po opuszczeniu Wedge, stopy nasze obmyły słone fale Morza Czerwonego.